Siemanko, tutaj Jaru i udało mi się na konferencji dotyczącej targów Go Active Show złapać Pawła Jóźwiaka. Cześć Paweł.
Cześć, witam wszystkich serdecznie.
Chyba po raz pierwszy F E N jest partnerem Go Active. Jak to wygląda?
No zgadza się, będzie to nas, nasz debiut w branży fitness, ale bardzo poważnie podchodzimy do, te, do tego debiutu, także y, postaramy się postawić podczas tych targów na jakość. Y, nasza, stref, y, nasza strefa fenowska w strefie fight będzie dominująca, ściągamy tam oktagon wszystkich mistrzów, naszych zawodników i mamy dosyć ciekawe y, plany na ten event. Naprawdę trzy dni bardzo ciekawych wydarzeń, mocna promocja, spotkania z fanami, zdjęcia, autografy plus parę niespodzianek.
Czego się spodziewasz głównie po uczestnictwie w F E N w tych targach Go Active? Czy chcesz przyciągnąć publikę tą fitnessową, która jest w Polsce olbrzymia tak naprawdę, wydaje się? Czy, czy jednak chodzi o jakieś tam podkreślenie jakości marki i, i zaakcentowanie się na takim evencie?
Zgadza się, publika branży fitness jest naprawdę olbrzymia, tylko pozazdrościć. Na pewno jednym z celów jest pozyskanie części tej publiki właśnie dla sportu walki. Drugim celem jest promocja brandu, promocja naszej marki, no i też podkreślenie naszej obecności na polskiej scenie sportowej, tak? Chcemy podkreślić, pokazywać, że M M A to jest sport i tam, gdzie sportowe imprezy, różni, różni sportowcy się promują, bo jak wiemy, tutaj będą promować się skoczkowie narciarscy, będą piłkarze, będą tenisistki, także również chcemy tutaj naszych sportowców ze sportu walki promować, a zarazem naszą organizację.
Kto się pojawi z F E N-u na, na tych targach? Wiesz, już wiadomo, macie już mniej więcej harmonogram, rozkład nazwisk, spis, że tak się wyrażę, czy, czy jeszcze to wszystko jest dopracowywane?
No, dopina, dopinamy wszystko, na pewno w jakiejś tam części będziemy promowali galę w Ostródzie, na pewno odbędzie się tam media trening, pokazy zawodników, którzy będą bić się w Ostródzie, ale też plan jest taki, żeby ściągnąć tam wszystkich aktualnie panujących mistrzów F E N-u, tak? Nie wiemy jeszcze, czy wszyscy akurat będą, czy każdy będzie, każdemu będzie pasował ten termin, ale wszystko jest na dobrej drodze, dopima, dopinamy to, także już teraz mogę powiedzieć, że będzie naprawdę roiło się od mistrzów F E N-u na tej imprezie.
Już tak zostawiając targi Go Active, które się odbędą pod koniec maja, yy, no te twoje okulary to taki zwiastun nadchodzącego lata i tej letniej Summer Edition yy, F E N w Ostródzie chyba, powiem ci, bo klimacik już zrobiłeś mocno wakacyjny nimi.
Nie no, zgadza się, no już czuję lato, dzisiaj piękna pogoda, wiosennia, nawet letnia, jesteśmy na krótkim rękawku, na okulary to też znak tej letniej aury, no a też z prostej przyczyny mam okulary, bo słońce tutaj <laughs> świeci razi. Ty stoisz na szczęście tyłem do słońca, ja stoję przodem, także w okularach czuję się zdecydowanie bezpieczniej.
Czy wszystko idzie ok w związku z przygotowaniami do, do eventu w Ostródzie? Czy coś pojawiły się jakieś nieprzewidziane okoliczności? Będą jakieś zmiany? Jak to wygląda?
Nie, wszystko idzie zgodnie z planem. W zeszłym tygodniu odsłoniliśmy pierwsze karty tej gali, teraz sukcesywnie będziemy ogłaszali kolejne nazwiska. nazwiska. Powiem tylko tyle, że szykuje się prawdziwe święto sportu walki, że wszystkich fanów zaskoczymy, bo to będzie naprawdę magiczna noc sportu walki, to będzie coś niesamowitego w letniej scenerii, w przepięknym amfiteatrze, gala na otwartym powietrzu. Ja sam się nie mogę doczekać, całe życie marzyłem o czymś takim, żeby to zrobić. Przez sześć, przez sześć lat dotychczasowych mi się nie udało. Zawsze były to jakieś summer edition, ale to było tylko z nazwy, z racji tego, że te gale odbywały się w terminie wakacyjnym, ale brakowało tego na świeżym powietrzu. No teraz w końcu się to udało pospinać i jesteśmy w amfiteatrze i mam nadzieję, że to wydarzenie przejdzie do historii.
Paweł, pojawiły się plotki z miesiąc czy dwa temu, że ani Vaso, ani Irokez na tej gali nie wystąpią. Czy możesz je zdementować?
Nie, no już, już, już to dementuję, wystarczy spojrzeć sobie yy, na profil facebookowy Vaso, on cały czas wszystko promuje, yy, udziela tam jakichś informacji dla fanów, także yy, sytuacja, że tak powiem, zagrożeniowa minęła, ugasiliśmy po, pożar, yy, walka potwierdzona. Teraz przed nami z, z, y, organizacja tak zwanych trailerów i szykujemy tutaj nies- niespodziankę dla kibiców, bo ostatni nasz trailer był sporym sukcesem. Poszliśmy wzorem <laughs> amerykańskiego kina akcji, że tak powiem żartobliwie, ale teraz też szykujemy coś, coś fajnego dla kibiców, żeby te trailery były jakieś ciekawsze, emocjonujące, żeby to nie było standardowe walki z cieniem i, i mówienie frazesów typu moja ręka pójdzie w górę, to ja wygram, czy też knockout w pierwszej rundzie. Także mamy tutaj pomysł i będziemy go sukcesywnie realizować.
A co było przyczyną właśnie y, takich twierdzeń, że, że Vasa nie zobaczymy? Czy, czy, czy mówicie pożar, który dało się u, ugasić, czyli coś tam się działo?
No coś tam się dało, wiadomo, że jak konkurencyjne organizacje składały y, oferty y, Bakocewiczowi i chciały go przyciągnąć na swoją stronę, dostał propozycję walki dla innej organizacji, ale na szczęście y, ją odrzucił. My też ze swojej strony, y, że tak powiem, położyliśmy na stół troszeczkę więcej dolarów, ale to też powiem tak, to nie było tak, że Vaso powiedział albo dajcie mi więcej, albo zawalczę u was, albo o konkurencję. Po prostu doceniliśmy powagę sytuacji i sami wyszliśmy z inicjatywą, powiedzieliśmy Vaso, dobra, miałeś mieć tyle, dołożymy tyle, żebyś nie czuł się pokrzywdzony. Powiedział, dobra panowie, dajcie mi tydzień czasu do, do namysłu, przemyślał, potwierdził i teraz jedziemy ostro z tematem, promujemy to starcie i cieszę się, że u nas odbędzie się to starcie rewanżowe, bo oglądałem ich poprzednią walkę, naprawdę bardzo ciekawy pojedynek, taki dramatyczny można nawet powiedzieć, bo Irokez tą walkę przegrywał przez trzy rundy, a na, na, na sam koniec jednak przechylił szalę zwycięstwa na swoją, swoją stronę, zakończył to przed czasem. Także myślę, że dla Vaso to jest wyzwanie i że w dużym stopniu to prze...
To go przekonało, tak? Bo jednak on, jemu bardzo zależało na, na tym rewanżu, chciał, chciał tej walki od samego początku i myślę, że bardziej to do niego przemówiło mu do rozumu niż jakieś tam pieniądze, bo wiadomo, że jakby konkurencja chciała z nami się licytować, to finansowo jeszcze na razie i tak byśmy polegli i tak, ale cieszę się, że Vaso okazał się charakternym y, Czarnogórcem i że dotrzyma słowa i zawalczył u nas. No jaram się tym pojedynkiem, naprawdę ciekawe starcie, nie tylko, że fajne, fajne sportowo, bo tutaj można dyskutować, tak, na jakim poziomie jest Irokez, na jakim jest Vaso, chociaż Vaso ostatnio wygrywa, ale na pewno będzie to spektakularna, będzie tutaj y, spektakularna y, dawka emocji, obaj zawodnicy są bardzo charyzmatyczni, żaden z nich nie będzie chciał przegrać, także cieszę się, jeszcze raz podkreślam, bardzo się cieszę, że to będzie ten pojedynek u nas.
Jak idzie sprzedaż y, biletów, Paweł, na ten moment?
Mamy do gali jeszcze dwa miesiące, ale sprzedaż idzie bardzo, bardzo dobrze. Na początku odnosi, odnosiliśmy największy sukces, rekordowy trend, czyli ponad sto ileś biletów sprzedaliśmy już pierwszego dnia, a teraz sukcesywnie bilety się, się sprzedają, zawodnicy dokonują zamówień, także jestem spokojny, że ten amfiteatr będzie pełen, a mam nadzieję, mam nadzieję, że pewnego pięknego dnia jeszcze czerwcowego, tuż przed galą zabraknie biletów.
Uciekasz mi cały czas z kadru, zobacz. Chodź tutaj bliżej trochę, nie wstydź się naszych telewizji.
No, jaru, wywiady z tobą chyba z, za bardzo mnie stresują, to dlatego staram się mówić z ofu.
Yy, sprzedaż biletów idzie ok. Powiedz mi, Paweł, czy już wiadomo o ostatniej gali F E N w tym roku? Czy jest wiadoma jakaś lokalizacja, czy macie jakiś pomysł, jak to będzie wyglądało?
Powiem tylko tyle, wracamy wczesną jesienią, kilka lokalizacji roz, rozważamy, ale jeszcze nic nie jest dopiętego, dopięty jest tylko termin, także F E N dwadzieścia sześć już wczesną jesienią, a od nowego roku dwa tysiące dwudziestego już zaczynamy od samego początku, od stycznia planujemy podkręcić troszeczkę tempo i chcemy trochę więcej tych gal zorganizować i jak na razie wszystko jest na dobrej drodze.
Czy będą pojawiały się coraz to nowe obiekty na, na rozpiskach F E N?
Tak, myślę, że w przyszłym roku bardzo wszystkich zaskoczymy, bo ma, mamy parę nowych pomysłów, parę nowych lokalizacji będzie na mapie F E N-u.
Możesz zdradzić, jakie to miasta, czy wolałbyś na razie tego nie mówić?
Nie no, spokojnie, wszystko w swoim czasie, <laughs> tak.
Co dalej z F E N-em tak naprawdę, Paweł? To już tak może na sam koniec takie pytanie troszeczkę o nucie filozoficznej. Dokąd zmierza F E N, gdybyśmy tak w kilku słowach powiedzieć, czy zmierza w dobrą stronę, czy w złą, ewentualnie z czym macie największy problem obecnie. To nasi widzowie na pewno będą ci za to wdzięczni.
Nie no, spokojnie, uważam, że y, okręt bojowy pod banderą F E N-u płynie w dobrym kierunku. Naprawdę jesteśmy y, napędzeni, mamy dobry wiatr w żagle. Mieliśmy swego czasu to jest spore jakieś tam problemy, tak? Z każdej strony dostawaliśmy tam jak, jak, jakieś ciosy, ale myślę, że teraz wszystko się poukładało, jesteśmy na prostej, mamy potężnego sponsora głównego, grupę Lotos, a za sponsorem głównym przychodzą też in, inni znaczący sponsorzy, także rośni, rośniemy w siłę, coraz bardziej to się stabilizuje i myślę, że z każdą galą będziemy coraz mocniejsi.
No tego wam życzę, Paweł. Naszym rozmówcą był Paweł Jóźwiak, także słuchajcie, wszyscy widzimy się na Summer Edition w Ostródzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie wszystkich czytelników My M M A, bądźcie z nami, śledźcie nasze gale, no i oczywiście słuchajcie wywiadów Jara, bo robi dobrą robotę. Dziękuję.
Dzięki również.